Cześć, tu Kasia.
I Kinga, hej.
Teraz chcieliśmy, chciałyśmy Wam pokazać aplikację, którą stworzyłyśmy. Mamy ją już gotową, możecie ją ściągać w App Store i w Google i będzie działała i na urządzeniach z literką i z przodu, iPhone'ach, iMacach, tabletach, a także w Google, czyli będzie działała na całym systemie androidowym. To jest nasza aplikacja prawomocnych pomocnych z ogromną wiedzą, funkcjonalnościami, użytecznością, która będzie bardzo przydatna wszystkim tym, którzy pozwali bank i będą chcieli mieć w jednym miejscu wszystko to, co może dotyczyć ich sprawy, ale także wyjątkową możliwość skontaktowania się z nami, umówienia spotkania w pięknej zakładce Prawomocni Pomocni. Tutaj bo możecie sobie wybrać prawomocną, pomocną osobę i umówić z nią spotkanie. Zostawiliśmy także miejsce na Wasze zdjęcie, bo wkrótce i Wy też będziecie prawomocni.
Dokładnie.
I to...
Do czego bardzo zapraszamy, żebyście byli jak najbardziej aktywni w naszej społeczności i z czasem mogli aplikować do tego, żeby też stać się prawomocnym pomocnym, takimi jakim my jesteśmy, i wspierać innych ludzi.
Tak, aplikacja będzie służyć Wam i wiedzą, i takim wsparciem merytorycznym, jak będziecie się zastanawiać, czy propaganda banku, która jest potężna i ogromna, faktycznie może Wam zagrażać. Nie, nie może Wam zagrażać.
W końcu skądś mają te pieniądze na to, żeby rozprzestrzeniać te nieprzyjemne informacje, tak?
Tak, więc tutaj znajdziecie wszystkie informacje na dezinformację banku. To takie modne słowo teraz, dezinformacja, więc tam jest dezinformacja, tu jest informacja, tu jest kalendarz wydarzeń, tu jest wszystko to, co może Was zainteresować.
I cały czas będziemy to, słuchajcie, dobudowywać, bo mamy też sygnały, że wielu z Was, no, ta terminologia taka bankowo, e, prawnicza, ter, prawda, e, zarzut zatrzymania, korzystanie z kapitału, e, okres przedawnienia, to są terminy, które dla niektórych są bardziej znane, dla niektórych mniej, więc my będziemy starały się te term-, tą, tą terminologię Wam przybliżyć w taki bardzo prosty, e, sposób, przyjazny. Będziemy tworzyły filmiki i będziecie widzieli, tak, stworzymy też taką zakładkę, słowniczek Frankowicza z czasem, gdzie będziecie mogli sobie zawsze wejść i sprawdzić dokładnie, o co przysłowiowo kaman w danej, e, w danej nomenklaturze.
Także oglądajcie, śledźcie, wpadajcie do nas i na Instagram, i na Facebooka, a tam mnóstwo informacji. No i pobierajcie naszą aplikację. Dla członków społeczności Życia Bez Kredytu, którzy pozwali bank, są kody do dostępu i do możliwości umawiania spotkań.
Naprawdę, a wygrana z bankiem to już jest, yy, naprawdę chleb, tak, i to już jest, staje się naprawdę chlebem powszednim, więc nie ma się co obawiać.
W zasięgu ręki.
Po prostu trzeba próbować, a tak jest.
Działać, działać, przede wszystkim działać.
I zapraszamy Was do tego.